Ten kanał tworzyłem właśnie z myślą o takich sytuacjach. Co, Czakuś? Chodź, chodź, no chodź, chodź. 10 minut mnie tu nie było. 10 minut, nie miesiąc, tylko 10 minut. Temu go zamknąłem tutaj, a on już się tak cieszy. Przynieś, daj piłkę, chodź. Przynieś piłeczkę. No, niech weźmie ze sobą i idziemy się pobawić chwilę. Gdzie tutaj? Chodź, idziemy. Chodź, chodź, ale weź piłkę. Ty, piłkę. Zapomniałeś. No, bierz. Chodź. <laughs> No, więc właśnie ten kanał stworzyłem z myślą o takich sytuacjach, żeby po prostu sobie pogadać. I naprawdę jest ładna pogoda. Chciałbym wam powiedzieć, że to nie jest tak, że ja na ogół tak żyję, bo to nie jest mój dom, od razu wam powiem, bo to jest wszystko od mojej dziewczyny, znaczy od rodziców mojej dziewczyny, ale przez to, że rok temu się trochę tak bliżej zaznajomiłem z nią, jestem w stanie sobie tutaj posiedzieć trochę i no, ten pies jest trochę już mój, co by nie było, <laughs> bo sobie go przygarnąłem. I tak, strasznie ładna pogoda. Ogólnie strasznie mi się tutaj podoba i uwielbiam takie poranki. Znaczy teraz jest około chyba 13, 14. No, mam telefon, 14:33. Uwielbiam takie momenty, gdzie naprawdę mogę sobie po prostu posiedzieć i pomyśleć nad tym, co chcę dalej robić. I przez to, że aktualnie będę mieć pracę jeszcze przez tydzień, bo pracuję prawie cały tydzień z rzędu, ale później będę jechać na ślub do babci, 300 km stąd, gdzie to też jest na wsi, więc tam też będę mieć czas na to, żeby sobie pomyśleć nad tym, co chcę nagrywać, pomyśleć nad tym, co tak naprawdę chcę mieć z tego kanału i będę mieć czas na to, więc będę mieć czas też na takie właśnie filmy jak ten. A te mi się najbardziej podobają. I w tym momencie chcę wam ustawić kamerę na psa, żebyście sobie popatrzyli, jak on właśnie sobie lata. Czekajcie, pyk. O, teraz macie na pole. No, daj piłkę, daj piłkę, daj. <laughs> Uwielbiam go, naprawdę go uwielbiam. I strasznie lubię się z nim bawić i w sumie jestem jedyną osobą, która tak często się z nim bawi, bo rzadko kto bawi się z nim tak często jak ja, przez co on zawsze lata do mnie, żeby się pobawić. Daj, daj piłkę. Leć. I powiem wam, że kiedyś tak nie żyłem. Jakby ja wychowałem się na blokach, wychowałem się na mieszkaniu cały czas, więc nigdy w życiu jeszcze nie miałem takiego momentu, w którym mógłbym właśnie tak żyć. Powiem wam, że to życie jest świetne i o wiele bardziej wolę to niż życie na mieszkaniu, bo aktualnie jakbym się obudził, wziął, poszedłbym na laptopa, zmontowałbym jakiś film Nudne to jest, po prostu to jest nudne z czasem, a tak mam trochę więcej czasu nad tym, żeby się pozastanawiać i mam trochę więcej chęci do życia. W mieszkaniu, jak byłem, często siedziałem i tak naprawdę nie wiedziałem, co chcę robić. A tutaj wystarczy, że wyjdę i sobie posiedzę chwilę z psem, to wtedy jakoś te plany same się chociaż trochę wypełniają, bo trochę bardziej aktywnie spędzam ten czas niż siedząc w domu. Daj piłkę. Daj piłkę. No. I przez to, że mam blisko las, jestem w stanie tam często nagrywać i to jest naprawdę przyjemne pod tym względem, bo uwielbiam w lesie nagrywać. Jest tam cisza, spokój, nikogo nie ma i to jest coś, co jest po prostu niesamowite. Czyli to, że nikt cię nie słucha, możesz robić dosłownie co chcesz i nikogo wokół nie będzie. No bo praktycznie nigdy tam nie widziałem, żeby ktokolwiek przeszedł. No w sumie to nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek przeszedł. Patrzcie, piłkę mam. Siup, łap. <laughs> No. Daj, daj. Ale taki luźny kanał mi się strasznie przydaje, bo jestem w stanie podzielić się takimi myślami, którymi normalnie na głównym kanale bym się nie podzielił, bo są po prostu zbyt głupie na tamten kanał i są takie zbyt takie chwilowe, że dosłownie tylko myślę o nich i o nich zapominam. I podzielenie się też trochę takim właśnie życiem, gdzie to życie jest nie tyle co powiem, że ciekawe, bo nie jest zbytnio ciekawe, <laughs> bo tylko w sumie pracuję, bawię się z psem, pracuję i pracuję, montuję filmy, nagrywam i tak dalej. I rzadko kiedy robię coś ciekawego, rzadko kiedy gdzieś wyjeżdżam, rzadko kiedy coś zwiedzam, ale przez to, że ten kanał się tak rozrasta, nie ten dokładnie, ale ten mój główny, będę w stanie za niedługo, wydaje mi się, że nagrywać po prostu z ciekawszych miejsc. Plus mam plan na przyszłość, na tamten kanał, żeby to, co zarobię z tego kanału, po prostu przeznaczać na ten kanał, czyli na przykład pomagać innym osobom i tak dalej, coś typu MrBeast. Ale czy ten kanał wypali? Nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że wszystko, całe moje plany, które były przez całe życie na to, żeby stworzyć idealny kanał na YouTubie, właśnie wypalą. I to jest to, że w takich momentach doceniam, że będę mógł to robić, bo jak mi to wypali, to będę mógł robić rzeczy, które tak naprawdę w życiu bym chciał cały czas robić, a za to będę mógł dostawać pieniądze i będę mógł z tego żyć. I w sumie tylko tyle. I aktualnie będę mógł mieć zarabianie włączone na kanale, więc z wyświetleń będę mógł zarabiać, to jest duży plus. I Nie wiem, jakoś tak cieszy mnie to wszystko. Jestem tak bardzo zadowolony z tego, jak bardzo zmieniło się moje życie przez ostatni czas. Jest tak świetna pogoda, jest tak ciepło, żebym ściągnął tą koszulkę, bo mi jest aż za ciepło. A w sumie jest czerwiec, jest 1 czerwca, nie, 2 już, bo Dzień Dziecka minął. Więc zaczynają się powoli wakacje. I nie lubię tego okresu, bo sądzę, że jest za ciepły. Daj, daj. Bo sądzę, że jest po prostu za ciepły. Ale lubię go pod tym względem, że tak jakby życie trochę jest ciekawsze. Trochę odżywamy jako ludzkość, bo większość osób ma po prostu wolne, większość osób wyjeżdża na wakacje, ludzie są tacy żywsi i bardziej chce im się żyć. I właśnie mój pies już uciekł, bo zmęczony pewnie jest, bo sobie <laughs> kazałem mu polatać. Plus jeszcze, no tak jak widzicie, czekaj, telefon bym zostawił. Tak jak widzicie, jest ciepło, więc na pewno się męczy troszeczkę szybciej. I poszedł pewnie sobie poleżeć, jak go znam. Już idziemy zobaczyć. Aha. Cześć. Psa nagrywam. <laughs> O, czekaj, telefon wezmę. O. To tyle w sumie, co chciałem nagrać. No to na ten drugi kanał sobie nagrywam, wiesz? Ten co?
Czy ty chcesz sobie umyć autko, bo jest w baniaku dużo wody, a dzisiaj ma padać i...
I chcesz się pozbyć, tak?
No i trzeba się trochę pozbyć, bo jak nie, to trzeba...
No. Do następnych.